Dajesz, dajesz.
Dobre oświetlenie, ustawienie przed obiektywem, pięknie, z gracją, w finezyjnej pozie. To, co w świecie mody jest codziennością, dla marek jest unikalną szansą na atrakcyjne przedstawienie swojego produktu. Top Model jest formatem, którego top w nazwie ma wiele uzasadnień. Jedno z nich najlepiej opisuje słowo zaangażowanie. Zainteresowanie programem z edycji na edycję rośnie. Każdego roku możemy pochwalić się wysokimi udziałami w grupie miejskiej, zarówno kobiecej, jak i ogólnej. Ósmy sezon przed telewizory przyciągnął jeszcze większą liczbę widzów. Równie chętnie format oglądano na playerze. Uzyskaliśmy ponad milion wyświetleń materiałów sponsorowanych w social mediach Top Model. To obecnie najlepiej prosperujący kanał online w ekosystemie TVN. Materiały na YouTube obejrzano już kilkaset tysięcy razy, a liczby na liczniku dalej rosną. Takie wyniki cieszą także naszych partnerów, którzy mieli okazję być częścią tego sukcesu. Top Model jest jednym z nielicznych formatów, który umożliwia w pełni naturalną synergię narracji z komercyjnymi działaniami. Wynika to z natury modelingu, będącą istotą tego programu. Jest to doskonale rozumiane i akceptowane przez widzów. Marka i format naturalnie się uzupełniają, nadając charakteru realizowanym sesjom. I tak w ósmej edycji nasi bohaterowie w drodze do finału musieli sprostać wyzwaniom przygotowanym przez naszych klientów. Peugeot stanął przed zadaniem wprowadzenia na rynek nowego modelu, a nasi uczestnicy stanęli przed obiektywem, by jak najlepiej podkreślić jego miejski charakter i nowoczesny design. Efekt? Sesja specjalna w finale, którą widzowie żyli jeszcze długo po zakończeniu programu. Marka Dizzy, chcąc zwiększyć świadomość swojego brandu, wysłała naszych uczestników na sesję do Londynu. Ponadto w nienachalny i naturalny sposób przybliżyliśmy widzowi funkcjonalności sklepu internetowego klienta. Duży nacisk położyliśmy także na social media, które pozwoliły nam dotrzeć do docelowej grupy młodych konsumentek. Jednym słowem bajka. Nie mniejsza niż podczas sesji promującej film Czarownica 2.
Napięcie w ciele, mocniej, tak!
Dzięki współpracy z Disneyem nie tylko pokazaliśmy, jak pojemnym i wszechstronnym formatem jest Top Model, ale także otrzymaliśmy jedną z ciekawszych sesji zdjęciowych w historii programu. Bonarka i Małgorzata Kożuchowska. Ta współpraca miała na celu przyciągnięcie ludzi do galerii handlowej, w której na uczestników czekało kolejne wymagające zadanie. Mieli oni przygotować stylizacje inspirowane kultowymi filmami i wcielić w rolę manekinów w witrynach sklepowych.
Najlepsza trójka wygrała udział w specjalnej sesji u boku aktorki. Zdjęcia zostały wykorzystane w świątecznej kampanii outdoorowej. Apart, który angażuje się w format od pierwszej edycji, poza standardową obecnością postanowił dostarczyć widzom jeszcze więcej emocji. Podczas gdy tożsamość finalistów zawsze jest owiana ścisłą tajemnicą, marka zrealizowała sesję z ich udziałem, by rozbudzić wyobraźnię widzów. Grafiki kolażowe delikatnie odsłaniały wizerunki modeli, przy jednoczesnym zaprezentowaniu wybranej biżuterii, która oddawała osobowość danego uczestnika. Akcji towarzyszył konkurs, w którym użytkownicy mogli zgadywać, kto dostał się do finałowej piętnastki. Musieli także odpowiedzieć na pytanie, dlaczego piękno ma wiele twarzy. Wiele twarzy mają także zakupy, które dzięki współpracy marki Apart i Top Model dawały zupełnie nowe doświadczenie. InVideo Commerce, aktywny podczas oglądania na player.pl, umożliwiał podczas lokowania zakup konkretnego produktu. Top Model to nie tylko aktywności skoncentrowane wokół głównych telewizyjnych odcinków, to także równoległa narracja tocząca się w internecie. Odpowiadając na ogromną potrzebę widzów, umożliwiliśmy im jeszcze intensywniej doświadczać ich ulubionego programu. Dlatego powstał Front Row, dzięki któremu możemy w środowisku digital towarzyszyć swoim ulubieńcom także za kulisami produkcji. Top Model jest obecnie najlepszym przykładem wykorzystania multiscreeningu do intensyfikowania doświadczeń widza i jego kontaktu z marką. Potencjał do tego typu działań posiada każdy format w ofercie naszej grupy.
Mamy to! Dziękuję bardzo.